Witam i zapraszam na kolejne nagranie z cyklu Środa z P L N. Dzisiaj jest dwudziestego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. W tym tygodniu poznaliśmy dane z polskiej gospodarki. Tym razem wyjątkowo już pierwszy raz od dłuższego czasu mieliśmy odczyty słabsze od oczekiwań i zarówno, zarówno jeżeli chodzi o produkcję przemysłową, jak i sprzedaż detaliczną. Pierwsze oznaki takiej zadyszki polskiej gospodarki, zresztą ten pierwszy kwartał no, będzie się charakteryzował tym, że był nieco słabszy niż czwarty kwartał dwa tysiące piętnastego roku. Na razie nie ma powodu do paniki. I tak polska gospodarka się rozwija, no ale widać, że nie jest tak dobrze jak choćby kilka miesięcy temu. No jeżeli chodzi o produkcję przemysłową, to ona urosła o pół procenta w skali rok do roku w marcu. Produkcja przemysłowa sprzedana rosła w dwudziestu trzech spośród trzydziestu czterech kategorii. No i tutaj można wyróżnić sprzęt transportowy, meble, komputery, sprzęt elektroniczny. Natomiast najbardziej sprzedała, spadała sprzedaż węgla kamiennego i brunatnego, a także naprawy, konserwację maszyn i urządzeń to o dziewięć procent. No, zakładano wzrost na poziomie trzech procent, w związku z czym jest słabo w porównaniu do konsensusu, ale również była to najgorsza dynamika produkcji przemysłowej od listopada dwa tysiące czternastego roku. Także te dane o produkcji budowlano-montażowej były kiepskie, spadek niemal czternaście procent rok do roku. W związku z tym nie jest dobrze, chociaż warto też uwzględnić czynniki sezonowe, chociażby Wielkanoc wypadała w tym roku właśnie w tym okresie, w związku z czym mogło to w pewien sposób zaburzyć dane. Przechodząc do sprzedaży detalicznej, tutaj również nie jest najlepiej. Urosła ona rok do roku tylko o osiem dziesiątych procenta przy zakładanym wzroście o trzy i cztery dziesiąte, także tutaj również znacząco poniżej oczekiwań ekonomistów. Natomiast tak naprawdę jedyna kategoria, która mocno spadała, jeżeli chodzi o sprzedaż detaliczną, no to były to paliwa. I one spadały zarówno w cenach stałych, jak i cenach bieżących, w związku z czym po prostu mniej konsumujemy tego paliwa, ale z drugiej strony kupujemy więcej samochodów, motocykli, no i części do tego, do środków transportów. Ta kategoria rosła, rosła niemal o dwanaście procent rok do roku, czyli tutaj działa taka zasada ekonomiczna w kontekście dóbr komplementarnych, czyli jeżeli no, ceny paliw spadają, no to kupujemy więcej samochodów. Przechodzimy do stałej rubryki, czyli kontrakt F R A trzy na sześć, kontrakt na stopy procentowe dla Polski i dla Stanów Zjednoczonych. Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na tą dolną część wykresu. Tutaj mamy spread między tymi kontraktami F R A i kurs U S D P L N w czarnej kresce. No i nadal wskazuje tutaj ten spread na lekkie Albo nawet takie dosyć spore w sumie przewartościowanie złotego gdzieś w granicy pięciu procent powiedzmy, no bo jeżeli weźmiemy pod uwagę tylko ten kontrakt, no jak widać on w sumie dosyć dobrze się sprawdza w przeszłości, sprawdzał, no to gdzieś kurs U S D P L N powinien znajdować się bliżej okolicy czterech złotych. Oczekiwane stopy procentowe na podstawie kontraktów O I S. Tutaj jest Polska, dziewiąty numerek. No, rynek tutaj coraz bardziej oczekuje tego, że jakieś obniżki stóp procentowych będą. Nie wyceniana jest jeszcze cała e, obniżka o dwadzieścia pięć punktów bazowych. E, natomiast no, na przestrzeni roku taki ruch o dwadzieścia punktów bazowych tutaj jest przez rynek już wyceniany, w związku z czym rośnie na to, e, można powiedzieć, presja. E, w tym tygodniu stosunkowo niewiele instytucji międzynarodowych wypowiadało się o, o Polsce i o kursie złotego. Warto zwrócić uwagę na, pro, na prognozę Nordei. Podatek bankowy może doprowadzić do przeniesienia aktywów za granicę. Zwiększone ryzyko polityczne może doprowadzić do odpływu kapitału z naszej gospodarki. Złoty może być przeceniany przy publikacji nowej ustawy frankowej. No cały czas czekamy na ten akt. Ale też ciekawe, możliwe dwie obniżki stóp procentowych na jesień, no to sporo. Raczej tutaj właśnie większość obserwatorów rynku skłania się ewentualnie ku jednej obniżce, natomiast tutaj mamy dwie. No ale w sumie tutaj takie są wymienione czynniki ryzyka, ale na koniec ta prognoza jest całkiem optymistyczna. Złoty może się umacniać na koniec roku i również w dwa tysiące siedemnastym. Jeżeli chodzi o sytuację na techniczną na złotym, no to tutaj najpierw zerkamy na parę U S D P L N. Mieliśmy wybicie z tego kilkumiesięcznego kanału spadkowego, czyli tutaj sygnał do dalszych wzrostów, natomiast no, wybicie, zamknięcie się powyżej kanału, ale rynek nieco opada z sił i mamy tutaj korektę. Warto zwrócić przede wszystkim na poziom trzy siedemdziesiąt pięć uwagę. Myślę, że jest to krótkoterminowe wsparcie. Gdyby, gdyby faktycznie ta korekta została powstrzymana w okolicach trzy siedemdziesiąt pięć, no to, to będzie szansa na podejście w okolice tego lokalnego szczytu na trzy osiemdziesiąt trzy, no i później, jeżeli udałoby się ten poziom pokonać, no to szansa na dalsze wzrosty do okolic trzy osiemdziesiąt dziewięć i być może dalej, natomiast to w dłuższej perspektywie. Euro P L N i frank P L N, bardzo stabilne pary w ostatnich tygodniach, no i tutaj wiele wskazuje na to, że nadal jeżeli chodzi o kurs euro, to on sobie może oscylować w granicy cztery dwadzieścia pięć, cztery trzydzieści. Nie ma na razie tutaj czynników, które mogłyby znacząco e, zmieniać nastawienie względem tej pary. Natomiast jeżeli chodzi o franka, no to takie granice trzy dziewięćdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt pięć również mogą obowiązywać w kolejnych tygodniach. E, także tutaj na razie się nie zmieniło wiele od strony technicznej i fundamentalnej. Natomiast dużo się zmieniło na funcie, który wybronił tutaj dołki z, z dwa tysiące czternastego roku. No i mocno odbija kurs tej pary i wydaje się, że teraz możemy sobie dojść w okolice pięć pięćdziesiąt. Tam będzie opór w postaci górnego ograniczenia kanału trendu, kanału spadkowego. No i zobaczymy, jak się kurs zachowa w tej parze, czy będzie jeszcze tutaj dalsza siła, czy jednak no para funt P L N zareaguje na ten opór. Mimo wszystko jeszcze mamy dwa miesiące do, do referendum w Wielkiej Brytanii, także funt nadal no jest mimo wszystko taką troszeczkę niepewną walutą. Cały czas ten Brexit ciąży na funcie, w związku z czym być może jeszcze powróci do spadków, natomiast w dłuższej perspektywie ja spodziewałbym się, że jednak jeżeli chodzi o funta, no to będziemy zdecydowanie wyżej. Myślę, że sobie wrócimy gdzieś. Jeżeli to referendum oczywiście dobrze się skończy, to znaczy no Wielka Brytania pozostanie w Unii Europejskiej, no to myślę, że będziemy wracać gdzieś na poziomy z początku tego roku, także znacząco wyżej od obecnych poziomów. To wszystko na dziś. Dziękuję i do usłyszenia za tydzień.